Cześć, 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 witajcie moi drodzy, ja jestem axerfish, witam was dzisiaj w kolejnym meczyku online w Naruto Storm Revolution. Dzisiaj zagram sobie kolejną nową postacią z tej gry. Zastanawiam się, Konohamaru, Iruka. Nie, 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 ktoś prosił mnie o Shisuiego, tak więc czemu nie? Zagram sobie Shisuim bardzo chętnie. No i może na supporta wezmę mu Itachiego, ponieważ oni wspólnie mają takiego bardzo fajnego ultimate'a. Tak więc czemu by nie? Typ ostatecznej techniki sobie wybierzemy. No i jeśli uda mi się użyć ultimate'a, to zobaczycie, jak dwóch z klanu Uchiha świetnie współpracuje. Dobra, tymczasem weźmy sobie jakąś randomową mapę. No i co? Zobaczmy, jak nam pójdzie. Walczymy oczywiście z Bijuu Naruto, który ma Sasuke na supporcie. Oni również mają łączonego ultimate'a, z tego co widzę, więc no cóż, zobaczymy, jak sobie poradzę. Mam nadzieję, że nie będzie lagów. Nie, nie ma lagów, więc jest spoko. Ajajaj. Widzę, że gościu już od samego początku gra agresywnie. Już Bijuu Damy we mnie ciśnie. Amaterasu. A ja już nie mam troszkę drewna. Więc troszkę Lipton. Błagam, Itachi, zrób coś. Dobrze, dobrze, Itachi. W ogóle Shisui jest takim gościem, który jest właściwie ślepy. Znaczy teraz w tym momencie jeszcze nie jest ślepy, jak nim gram. Ale oślep tak pod koniec swojego życia, bo kurde, wszyscy mu oczy kradną. Pierwsze oko mu ukradł Danzo, drugie oko mu zabrał Itachi, chociaż nie, on właściwie Itachiemu oddał swoje oko dobrowolnie. No i jest, udało mi się zrobić drużynowy ultimate, więc jest bardzo ładnie.
カトン合流化の術、俺から行く。
No i przecięliśmy Naruciaka na pół, tak więc oto moc Uchihy, moi drodzy. Bardzo ładnie to Shisui podsumował. A tymczasem Naruto, nie masz szans, najmniejszych. Kurde, gościu naprawdę gra strasznie agresywnie. Tak więc ja również muszę tak właśnie grać. A fuck, do mnie się flashnął śmieć pieprzony. I grab, moi drodzy, a masz. Dziękuję bardzo. Itachi, błagam, zrób coś. Itachi tutaj skontrował Amaterasu Saska. Ale niekoniecznie mam jakieś szanse na przetrwanie. Kurde, pieprzone Rasen Shurikeny. Ahaha, haha. Itachi, zrób coś. Dobra, mamy full czakrę. To co, jedziemy dziada. A, albo on jedzie nas.
I błagam, jest! Udało się, moi drodzy. Tylko na to czekałem, żeby wylądować na ziemi i złapać go w tego drużynowego ultimate'a.
合流化の術。
Kurde, taktycznie to rozegrałem, ale udało mi się, tak więc oto różnica pomiędzy moją i twoją determinacją.
これが俺たちとお前 の覚悟の差。
Oto potęga Sharingana, moi drodzy. Shisui Uchiha, aktualnie martwy, nieżyjący członek klanu Uchiha. Mimo wszystko bardzo potężny. No i co? Wydaje mi się, że bardzo fajna postać.
につながる。
Chyba jedyna postać, która w tej grze stoi tyłem, kiedy wygrywa.
そう信じる。
No ale dobra. Słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, więc trzymajcie się, do zobaczenia i oczekujcie kolejnych filmików z Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm Revolution Meczyk Online. Do zobaczenia.